Biszkopter. Dzisiaj lecimy sobie z Rastem. Z Raścikiem sobie tutaj polecimy, zobaczymy. O, tu jest fajnie, tu jest dużo M cztery i to czerwony. Jest kałaszek, dwa kałaszki mamy fajne. Gloczek to jest syf, zależy oczywiście w jakim... No w S-ie nawet. No dobra, to spróbujmy sobie, niech będzie. Tak sobie zróbmy. Tak sobie tutaj polecimy. Tutaj jest syf, tak mi się... Tak mi się... A nie, sorry, sorry. Co ja gadam, co ja gadam. Co ja gadam. Co ja gadam. Tutaj też, tutaj też mamy ok. Tutaj też mamy ok. No tutaj już troszeczkę gorzej, ale dobra. Jeszcze raz pójdziemy sobie za chwilę na, na bitewki i zobaczymy. Dobra, tutaj nic ciekawego, to lecimy sobie tutaj, proszę państwa, tutaj jakieś coś ciekawego. Może sobie coś yy, zmajstrujmy. Chciałbym te kałaszki sobie tutaj przetestować. To sobie dodamy, to sobie damy i damy sobie to. Taka fajna bitewka na, dwie, na jedną osobę. Zobaczymy, że ktoś tu do nas zaraz niezwłocznie nie, niezwłocznie dołączy. Albo dobra, wrzucamy sobie i samu, niech będzie. Niech będzie i samu. Let's go, dawaj. Okej, pierwszy syf. Aha, bo on dostał w StatTraku jeszcze, okej. Okay. Aj, łeb w łeb. No, tylko żeby tutaj coś, coś było. O, nasze, nie gadaj. No i klasa. Klasa, ładnie. Dobra, zobaczmy, może ktoś tutaj coś się tutaj zrobiło. Jakiś ten, okej. Mm. Tutaj tak. A, bo to jest under. To jest under. To, to mi się wydaje, że tu, że tu nic nie będzie. Tu nic nie mamy, dobra. Mało bite strasznie tutaj. A, bo ja mam... Ale co to jest ten? Czemu tutaj się coś pobugowało? Tutaj jest jakaś bitewka gdzieś na dole w ogóle. Wbijamy tutaj. Czemu nie? Nic ciekawego. Okej, no ale to jest, to jest dla nich to tak... To tak średnio. No tutaj chyba to już... A, tutaj nic też nie mamy. Dobra, ale tu jakieś coś się tu chyba popsuło, bo patrzcie, tu są normalnie na dole te, te lepsze. Nie wiem czemu.
Okej. Okej. No szkoda, dobra, dawaj coś tutaj, tutaj. Ale to są jakieś ten, takie... Dużo ich jest. Yy, może tutaj, o, to jest w sumie under, jedna skrzyneczka, więc fajnie. Zobaczmy. Niech będzie. O, serio? No nie za dobrze. Tutaj możemy sobie wbić, to sobie skipniemy. Tutaj coś mamy, to sobie też skipniemy. Tutaj coś. I tutaj w sumie możemy sobie zostać i zobaczymy. Tutaj chyba nic. Mm, okej. Okej, no dobra. Tu ładnie. Zobaczmy jeszcze tutaj. A jeszcze sobie kilka bitewek tutaj po, po, poogarniamy. Dajcie znać, co myślicie o nowym kałaszku, bo wleciał nowy kałaszek tam na, na, na markecik za, za te gwiazdki. Więc... Więc co? No tutaj chyba... No jeszcze Lowly Case może nas rescue, ale tak... Nie. Niestety nie tutaj. Aha, cena rosnąca, ja chcę malejącą. Kurde. To to był w tym problem. Tu w tym był problem, tu nie. Tutaj gold, o. To taka ostatnia bitewka na dzisiaj. Chyba... O! To ładnie. Tutaj, a nie, to ma jakiś syf w ogóle, to, to, to nawet nie ma co na to patrzeć. I... I... Okej, mamy to. Dziękuję wam bardzo serdecznie za odcineczek. Pamiętajcie kodziku, trzymajcie się i cześć.